A więc zaczynamy kolejny odcinek naszej ulubionej serii, czyli Q and A. A tak naprawdę to ta ściana z tyłu, co jest za mną, tak grzeje w plecy, bo to jest ściana LEDowa. Także staram się, postaram się jak najszybciej to zrobić, żeby się tutaj nie spocić. Yy, dobra, czy czarna fuga to zło wcielone, czy mit? Szczerze, czarna fuga to jest to zło wcielone. Zazwyczaj jest tak, że kładzie się białe płytki, ktoś chce fugę kontrastową czarną. Ją się dobrze kładzie, tylko mycie po tej fudze to jest po prostu masakra. Ręce są czarne jak u górnika, no i ciągle trzeba tę wodę zmieniać. No i mycie później całych płytek, żeby ich doprowadzić do pierwotnego stanu, jest ucią-, uciążliwe, ale jest wszystko do zrobienia. Także odpowiednia cena i mamy czarną fugę. Czy płytki można kłaść bez fugi? Ha, słuchajcie, pewnie, że można kłaść płytki bez fugi. Kiedyś miałem takie właśnie takie zlecenie, tylko to były grube płyty granitowe i je się kładzie bezfugowo. I one by przyjechały z Chin, sześćdziesiąt na sześćdziesiąt i pan powiedział, że chce je położyć Wiesiu bezfugowo, czyli jedna do drugiej. Jak zacząłem układać, trzy płytki były, dołożyłem czwartą, to już trzeba było kombinować, ale powiem Wam szczerze, że granit to jest takim dobrym materiałem, tak się dobrze układało, że były gdzieś tam minimalne takie szczelinki, ale to naprawdę minimalne i wyszło bezfugowo. A wszystkie inne płytki, które mamy kłaść bezfugowo, no to jest sztuka. Jeżeli mamy pas w kuchni między blatem a szafkami wiszącymi i mamy tylko pionowe styki, to to zrobimy. Jeżeli mamy podłogę, nigdy mi to nie wyszło. Dwie płytki do siebie pasują, cztery ok, ale dokładamy następne, to gdzieś nam się to rozjeżdża. Także płytka najlepiej jak jest, przy płytce najlepiej jak jest fuga, dwa milimetry, no to wtedy mamy korektę i to wszystko działa jak trzeba. A tak to jest ciężko. Antoni, czy lepsza wanna, czy prysznic od strony wykonawczej? Hmm. Od strony wykonawczej jedno i drugie jest łatwe. Prysznic, czyli rozumiemy brodzik, kabina, no i to jest bardzo proste. Z wanną jest troszeczkę więcej pracy z tego względu, że jak wstawimy wannę, musimy tutaj wykonać sobie obudowę, podcięcie na nogi. No z tym się trzeba troszeczkę pobawić, z prysznicem mniej, a jeżeli mówimy o prysznicu z odpływem liniowym, no to to już jest wyższa szkoła jazdy. W zależności co chce inwestor, to się wykonuje, także wtedy w kosztorysie uwzględniamy wszystko i nam się, nam się jako wykonawcom wszystko opłaca. Hmm, które ściany nie malować na szaro? Ja to lubię bardzo szary kolor, także proponuję wszystkie malować na szaro. Do szarego, do szarego koloru pasuje naprawdę wszystko. I różowy, i biały, i czarny, i czerwony, także ja bym, jak, jakbym mógł, to bym malował wszystko na szaro. To jest bardzo modny kolor. O, garnek, garnek się pyta. Garnek bzyk. Mm. Jak poznać, że ekipa remontowa to profesjonaliści, a nie partacze? Będę to powtarzał jak mantrę. Patrzcie na tych fachowców, jak przychodzą, jak są ubrani i jak, jakie mają narzędzia.
Mają być to wiadomo, narzędzia markowe, no bo na tanich narzędziach nie da się pracować, no ale przede wszystkim mają być czyste. I też pa- panowie muszą wyglądać schludnie. Jeżeli ekipa na pierwszy rzut oka wygląda bardzo fajnie, czyli będą wykonywali robotę dobrze. A jeżeli przyjdzie pan Janusz z panem Henkiem, z jednym wiaderkiem, ze szpachelką taką zarośniętą zaprawą, w takich dresikach i w laczkach, na tych dresikach mamy jeszcze ten silikon akrylowy, tak jak się palcem ciągnie, to zazwyczaj tu jest, no to sami sobie odpowiedzmy, czy chcemy, żeby taki fachowiec pracował u nas w mieszkaniu, czy też nie. Także po tym możemy poznać profesjonalistów. Romek się pyta, Romek a Tomek. O, proszę, bo jakieś postacie bajkowe. Mhm. Czy klej do glazury z marketu to zawsze zły pomysł? Dlaczego? Czasami też jeżdżę do marketu, kupuję kleje. One się bardzo dobrze sprawdzają. Jedynie co w markecie, to nie kupuje się tych markowych, tańszych rzeczy, które mamy w hurtowni. Tutaj można, może takim przykładem będą elektronarzędzia. Pewnej firmy kupiony właśnie z nazwą znanej firmy, kupiony w markecie, a kupiony w normalnym sklepie. Jeżeli nam się coś popsuje, jedziemy do serwisu i tam panowie wstukują sobie w komputer i mówią, że tego się nie naprawi, bo to było kupione w markecie, bo było tańsze. Dlaczego tańsze w markecie? No bo są użyte inne materiały wewnątrz. Czyli jeżeli kupimy w normalnym sklepie, to mamy przykładowo tryby metalowe, a jeżeli kupujemy w markecie, to mamy o tam trzydzieści procent tańsze, to mamy tryby plastikowe. Także to jest tylko taka różnica. Z materiałami budowlanymi, jeśli chodzi o klej, to można kupować w każdym jednym markecie, tylko odpowiedni klej. Moim zdaniem to jest tylko pakowane w tej samej fabryce i duży sklep pozwoli sobie na to, żeby troszeczkę zejść z ceny niż taka zwykła hurtownia. I to tyle. Farba lateksowa czy akrylowa? Pyta Iza. Hmm. Pani Izo, to w zależności gdzie Pani chce używać tej farby. Lateksowa farba bardzo dobrze sprawdza się na przykład w korytarzach, gdzie po prostu mamy, ocieramy się o te ściany, mamy małe dzieci, opierają się i tak dalej. Z lateksu zmyjemy wszystko. Farba akrylowa bardzo fajnie sprawdza się w, pomieszcze- w innych pomieszczeniach, typu sypialnia, salon, czyli tam, gdzie mamy ciąg komunikacyjny, tutaj lateksik, a gdzie nie mamy tego ciągu komunikacyjnego w pokoje, to możemy sobie tutaj pojechać z akrylem. I jest wszystko ok. Renata, nie za bogata. Czy czarna armatura? Styl czy zmora w utrzymaniu? Tak szczerze. Powiem szczerze, dostaję czarną armaturę do zamontowania, ja ją montuję, przecież ja jej nie będę mył i utrzymywał. Także w zależności co kto lubi, no. Aby tylko, jeżeli korzystamy z usług mm, tych pań ze wschodu do sprzątania, jeżeli przed nimi schowamy domestos, to ta bateria będzie nam długo służyła. A jeżeli nie schowamy domestosu, to te panie, uwierzcie mi, zniszczą każdą jedną baterię. Bo zasada jest u nich taka, wchodzą do łazienki, już kilka razy to widziałem, odpalają domestos, wszystko zlewają domestosem, spłuczą wodą.
To jest wszystko. A później na takiej armaturze zostaje wszystko wypalone i takie są smugi. Także jeżeli schowamy domestos, to w utrzymaniu taka czarna bateria posłuży nam przez dłuższy czas. Czy klient ma zawsze rację? Zazwyczaj jest tak, że fachowiec mówi klientowi to, co on chce usłyszeć. Jeżeli to jest straszna głupota, to staramy się klienta wyprowadzić z tego, a jeżeli jest uparty, no to proszę bardzo, zróbmy tak jak chce, przyznajmy mu tą rację, śpijmy wtedy spokojnie, klient zadowolony, także czasami trzeba odpuścić. Które prace remontowe lepiej zlecić niż zrobić samemu, tylko szczerze. Samemu to możemy wynosić gruz, zgruzować cokolwiek, mamy ścianę do rozebrania, to ją możemy rozebrać umiejętnie i wynieść, a resztę prac no, trzeba zlecić fachowcom, no bo jeżeli mamy na przykład zrobić wylewkę albo płytki w łazience, a nie robiliśmy tego, no to wyobraźcie sobie, jak to będzie wyglądało później. Także jeżeli nie czujecie się na siłach, zlećcie fachowcowi, zapłaćcie i miejcie święty, święty spokój. Słuchajcie, to już wszystko na dzisiaj i teraz tak, prośba ode mnie. Subskrybujcie. <laughs> Zaczyna się, dobra. Słuchajcie, i to już tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję i oczywiście subskrybujcie kanał, łapkę w górę. No i czekam na następny zestaw pytań od Was. Takich fajniejszych może. Może takich, takich życiowych też trochę. Podpowiadam, posiedzimy, pogadamy. Jest miło, sympatycznie. Ściana w plecy grzeje. Jest okej.